Nie tylko na komputerach anime piszczy, więc w przerwach między ostatnimi testami Kurz kropka p l postanowiłem osłodzić sobie również rozgrywkę mobilną. Co wyszło z mojego spotkania z Blank City w aktualnej wersji i czy warto interesować się tym w cudzysłowie sieciowym, przenośnym tytułem? Zapraszam do oglądania. Patrząc na grafiki związane z Blank City, nie trudno zauważyć sporej ilości podobieństw do Soul Worker czy Closers Online, będących chyba jednymi z najnowszych tytułów japońską kreską rysowanych dostępnych na P C, jeżeli chodzi o sieciówki. Niemniej, jako że mówimy o grze mobilnej, to największe wzornictwo da się odczuć względem Honkai Impact, którego elementami w dalszej rozgrywce bohater dzisiejszego odcinka aż kipi, chociaż jest w moim odczuciu wyraźnie gorszy, co również inni ludzie odczuli. Gra póki co posiada ocenę trzy i dwa przy około dziesięciu tysiącach pobrań w sklepie Android. Dodatkowo jej dostępność jest nikła i na żadnym z czterech urządzeń, których próbowałem, nie dało się gry pobrać bezpośrednio ze sklepu, więc pozostał mi A P K Pure i tamtejsza instalka. Zanim jednak pobierzecie grę, to ostrzegam, można bawić się tylko kobietami, co niektórzy mogą uznać za minus, chociaż w dzisiejszych czasach pewnie jest to w większości obojętne. A skoro już o kreacji postaci mówimy, to tej w zasadzie nie ma, bo gra opiera się o system odblokowywania i maksowania kolejnych bohaterek wraz z progresem. Sprawia to, że z jednej strony mamy potrzebę większego zaangażowania w przedzieranie się przez fabułę, ale z drugiej, no cóż, kolejne klasy trzeba levelować od zera, aby były zdatne do użycia, ale spokojnie, nie chodzi o przechodzenie tych samych lokacji, a raczej zbieranie surowców. Mnie to odrobinę zniechęciło, bo o ile na komputerze grind mi leży, to na telefonie przy ograniczonej baterii zbieranie potrzebnych do wzmacniania ekwipunku i postaci materiałów wyraźnie nużyło. Wracając, dziewczynek mamy siedem, sześć z nich przydzielono do trzech rodzin, a jedna póki co jest sama. Oczywiście da się tutaj również zauważyć zróżnicowanie broni, z jakich poszczególne bohaterki korzystają. Są miecze, kosy, pistolety czy rękawice do obijania mordeczek i te także możemy kraftować na różnych poziomach, co z kolei wpływa na nasz tak istotny ogólny współczynnik mocy. Jest on znacznie ważniejszy niż level naszego konta, to tak nawiasem mówiąc. A skoro już płynnie przeszedłem od bohaterek do lobby, cóż by tu powiedzieć? Może to, że oczywiście w przypadku każdej postaci rozwijamy za pieniążki skille, czy to aktywne, czy pasywne, mówię o walucie in-game'owej. Do tego robimy dokładanie Elemental Stone'ów dla postaci, które przypominają karty, a tam trafiają wzmocnienia statystyk. Jest też sklepik, rozpiska walut premium, staminy oraz pieniędzy i rzecz jasna wgląd w dostępne tryby zabawy. Zanim jednak do nich przejdziemy, chwilka o sklepiku. Ten nie zachwyca. Struktury broni do craftu, struktury postaci do skompletowania całej dziewczęcej paczki i od kiedy gram zawsze były one dostępne za walutę premium, a tylko niewielka część ulepszeń była na przykład za golda, którego farmimy podczas wykonywania zadań, no i oczywiście instancji. Oj nieładnie, szczególnie gdy mówimy o istotnym w rankingach P V P. Do tego dochodzi również zakupienie pakietów na walki z graczami właśnie, czy też stamina, która co prawda mi się nie skończyła ani razu ze względu na codzienne nagrody za logowanie, ale jednak trzeba mieć ją na uwadze również.
Nie należy traktować oczywiście samego sklepiku jako obowiązek dla casualowego gracza, ale w walce o topki, no cóż, świadomość pozostaje, a najwyższe miejsca z pewnością są okupowane przez cwaniaków z grubszym portfelem. Całe szczęście P V P to tak naprawdę jedyna aktywność, gdzie kasę czuć, bo normalna linia fabularna jest zdatna do przejścia samemu i o dziwo te gadki między kobietkami są całkiem zjadliwe, jeżeli właśnie chodzi o dialogi. Nie jest to absolutnie szczyt historii, jaką oferują mobilki, ale kilka dialogów przeczytałem z przyjemnością, mimo że finalnie sprowadziły się one do okładania kolejnej instancji. No ale to takie już moje grymaszenie, bo chociaż widzę swoistą powtarzalność i schematyczność w instancjach, to dawały mi one naprawdę sporo przyjemności. Przede wszystkim należy zaznaczyć, że Blank City to ogólnie w stu procentach dungeonówka oparta o schemat mapek, gdzie możemy zaliczyć je na trzy gwiazdki, jeżeli w czasie ich przechodzenia wykonamy jakieś dodatkowe bonusowe czynności. Oprócz tego dochodzą jeszcze trzyosobowe rajdy rankingowe, gdzie, uwaga, my bierzemy trzy nasze postacie i następnie kierujemy jedną, a dwie sterowane są przez telefon automatycznie i możemy między nimi przeskakiwać w ramach tego, jakiej walki aktualnie chcemy zakosztować. Do tego otrzymujemy szereg misji pobocznych ukrytych pod nazwami Raid, Eliminacja, Defense, Operation, Seal Mission i Coin Dungeon. Je podzielono na kilka poziomów, które wymagają posiadania danej ilości mocy naszej pary bohaterek. Poszczególnych trybów nie będę wam jednak objaśniał. Wspomnę jedynie, że raz musimy czegoś bronić, raz zniszczyć, a innym razem zdewastować bossa w określonym czasie. Chwilę wcześniej powiedziałem natomiast o parze bohaterek. Owszem, sterujemy parą, zawsze parą, a w rankingowych rajdach, tak jak mówiłem jakiś czas temu, trzema postaciami. O ile jednak w tych rajdach dwie bohaterki są zdalnie sterowane, to kiedy gramy w parach, my decydujemy, która postać wkroczy do walki i czy będzie towarzyszyć temu jakiś bonus do obrażeń. Każda z postaci ma klasyczne ataki, kombinację skilli i jednego ulta. W sytuacji, gdy wykonamy odpowiednią sekwencję, możemy przeskoczyć na drugą bohaterkę, a ta wraz z podmianką zrobi trochę szumu na mapie, zadając dodatkowy damage. I chcąc nie chcąc, odpowiednie klejenie combo jest podczas walki istotne, bo często decyduje o wygranej lub przegranej z potworami, czy też innymi ludźmi. Ogólnie pod tym względem jest bardzo fajnie i walka mi się podobała. Zresztą jest bardzo dynamiczna i pozbawiona autoataku, a przynajmniej ja go nie zauważyłem, więc byłem zmuszony, ale też bardzo zadowolony z faktu, że to ja wpływałem na płynność i efektywność wyprowadzanych ciosów. Graficznie tytuł też wygląda bardzo dobrze, brzmi nie najgorzej, jest płynny, może się zdecydowanie podobać. Szkoda natomiast, że faktycznie mało tutaj tego sieciowego aspektu. Jedynie P V P można podciągnąć pod sieciówkę, ale to też jest grubymi nićmi szyte, bo tak naprawdę walczymy o ranking z duchem gracza z określoną ilością punktów. Sporo jest też powtarzających się przeciwników w instancjach i generycznego wałkowania tych samych scenariuszy już podczas wykonywania mapek.
Niby fabularnie, klimatem i pięknym wykonaniem Blank City naprawdę imponuje, ale męczy faktem, że non-stop trzeba robić to samo, a im dłużej nie wydajemy pieniędzy, tym mocniejszy grind wkrada się i wynika on oczywiście z potrzeby rozwoju naszych postaci. Typowo gra mobilna, chciałoby się rzec, i niestety tak jest. Dlatego nadal uważam, że do Honkai Impact jej daleko i o ile popykać raz na jakiś czas można, to w dłuższej perspektywie potrafi to wszystko, no, czasami podirytować. Niemniej polecam sprawdzić samemu, może inaczej spojrzycie na tą kolorową mobilkę. To wszystko ode mnie na dzisiaj, do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Hej!